Kolejna prośba o modlitwy pańskiej: przyjdź królestwo Twoje. Musimy sięgnąć do Ewangelii, bo da nam to pewne przybliżenie, o co chodzi. Czytamy u świętego Marka te pierwsze słowa, które Jezus wypowiada. Czas się wypełnił, bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i uwierzcie w Ewangelię. Więc jak? Już Królestwo przyszło, czas się wypełnił, ale my mamy się modlić, aby to Królestwo przychodziło. Cóż w ogóle znaczy ten termin królestwo? Ale może przedtem ta prośba przyjdź. Cóż to znaczy? Królestwo jest rzeczywistością Bożego panowania. Ale Bóg nie chce, aby to panowanie stało się rzeczywistością na mocy Jego jakiegoś arbitralnego dekretu. Bóg, tak, Bóg ograniczył, chyba mogę to powiedzieć, ograniczył z miłości swoją wszechmoc, aby dać wolność człowiekowi. To w człowieku ma się urzeczywistniać Jego królestwo, czyli Jego panowanie. Dlatego ma się urzeczywistniać, to znaczy stawać w czasie. W Biblii dwa są słowa, które mówią o czasie. Jeden czas to jest ten zwykły, jakby astronomiczny, który umownie na naszych zegarkach sprawdzamy. Ale jest taki specjalny czas. Jezus, gdy przychodził po raz ostatni przed swoją męką do Jerozolimy i stał na Górze Oliwnej, patrząc na miasto rozciągające się u jego stóp, zapłakał, albowiem, jak zapisali to ewangeliści, nie poznałaś czasu, Jeruzalem, nie poznałaś czasu nawiedzenia swego. Jest czas specjalny, spe- w sposób bardziej wyrazisty i specjalny, nasycony obecnością Boga. To jest, Grecy to mówili, kairos, ten oto czas.
Ten czas Królestwa już nastał, gdy przybył do nas Jezus. Ale to Królestwo ma rosnąć, rozwijać się właśnie przez to, że my pozwalamy, aby Bóg sprawował w nas swoje panowanie. Bo tak można też i tłumaczyć to biblijne określenie w Ewangelii zapisane w języku greckim Królestwo Boże. Można tłumaczyć panowanie Boga. Panowanie Boga, które ma być w sposób dobrowolny przyjęte przez człowieka, który przyjmuje wolę Boga, zgadza się na nią i przez to sprawia, że owo królestwo urzeczywistnia się na ziemi. Też na ziemi, ale nie spełnia, lecz urzeczywistnia. Czasami może my, kaznodzieje, w pewnym zapale, niewątpliwie bardzo szlachetnym, ale popełniamy pewne nadużycie, utożsamiając na przykład Kościół i Królestwo Boże. Kościół nie jest Królestwem Bożym. Kościół jest miejscem, przestrzenią, w której to Królestwo ma się urzeczywistniać. Ono się urzeczywistni w pełni dopiero w czasach ostatecznych, gdy to nasze oczekiwanie się spełni i przyjdzie Pan, aby podsumować historię życia każdego z nas i całej ludzkości. Ale teraz my, jako wspólnota i każdy z nas osobiście jest wezwany do tego, aby w nim również to królowanie Boga, to panowanie Boga urzeczywistniało się, stawiało, stawało się czymś prawdziwym, czymś, co ogarnia całego człowieka. Czy my zdajemy sobie sprawę z tego, jak bardzo to jest ważne, jak bardzo istotne? Gdy modlimy się o przyjście Jego Królestwa, to modlimy się także o nadzieję. O to, żeby zapowiedź stała się rzeczywistością.
Tym, co nas wiąże z Bogiem, nie tylko jest nasza wiara, czyli przyjęcie Jego obecności z całą ufnością, nie tylko miłość, która jest odpowiedzią na Jego miłość, ale także nadzieja. Nadzieja na to, że to, co On powiedział, urzeczywistni się. I więcej, w pewnym sensie każdy z nas jest darem dla siebie samego, danym mu od Boga. A każdy dar, każdemu darowi Jezus mówi tak, to też przytaczam świętego Pawła. Nadzieja na to, że spełni się królestwo, także i w moim życiu, jest nadzieją na to, że nie zmarnuję mojego życia. Jest nadzieją na to, że każde najmniejsze nawet dobro będzie ocalone i będzie w tym ostatecznym rachunku z mojego życia przed Bogiem będzie za mną przemawiało. Miejmy nadzieję, że także i znajdzie się tyle tego dobra, które często jest dla nas niezauważalne, gdy jesteśmy jeszcze tutaj, w tej drodze ziemskiej, będzie ocalone także i w tym ostatecznym rozrachunku, gdy Bóg powoła nas wszystkich przed siebie, aby dać nam wejście do urzeczywistnionego już Królestwa. Przyjdź Królestwo Twoje. To modlitwa naszej nadziei, ale także modlitwa naszej tęsknoty i wiary w to, że jednak nie to, co jest hałaśliwe, złe, zabójcze, lecz właśnie to, co świetliste, jasne i dobre, zwycięży. Nadzieja daje odwagę życia, a odwaga to pewność, że to królestwo przyjdzie i będziemy w nim uczestniczyć.